W tej chwili, gdy świat się zatrzymuje, gdy niepowtarzalny dźwięk rozbrzmiewa w domu, a ty znajdujesz swojego kota w stanie absolutnej bezbronności, co czujesz? To coś więcej niż kłopot ze sprzątaniem. To wołanie, zakodowana wiadomość płynąca z głębi niemej istoty. Wymiociny twojego kota to nie przypadek, to pilny telegram z jego duszy. A gdybym ci powiedział, że ucząc się odczytywać tę wiadomość, nie tylko dbasz o jego zdrowie, ale także wzmacniasz więź, która łączy was na zawsze. Pierwsze rozróżnienie, strach i wołanie o pomoc. Ciało twojego kota nie umie kłamać. Każdy skurcz, każdy dźwięk to fizyczna prawda, której nie da się ukryć. W pośpiechu mamy tendencję do wrzucania wszystkiego do jednego worka pod hasłem zachorowanie. Widzimy, jak nasz kot coś wydala i myślimy: o, zjadł coś, czego nie powinien. Chwilowy strach i głębokie wołanie o pomoc traktujemy z tą samą powierzchowną troską. Istnieje ogromna różnica między regurgitacją a wymiotami. Regurgitacja to akt bierny, niemal mechaniczny wypadek. Pokarm przesuwa się w górę przełyku bez wysiłku, niemal nienaruszony, często dzięki samej chęci jedzenia. To organizm mówi: wow, zwolnij. Wymioty natomiast to złożony proces, koordynowany przez mózg. Wiąże się z nudnościami, gwałtownymi skurczami brzucha, aktywnym i wyczerpującym procesem. To ośrodkowy układ nerwowy ogłasza ogólny alarm, wymuszoną ewakuację czegoś, co organizm zidentyfikował jako wewnętrzne zagrożenie. Kiedy nie rozróżniasz tych dwóch rzeczy, możesz ignorować prawdziwe cierpienie. Regurgitacja może być dla ciebie zachętą, by pomóc mu jeść wolniej. Wymioty natomiast świadczą o kryzysie w jego wewnętrznym sanktuarium, czyli układzie trawiennym. Mylenie tych dwóch rzeczy jest jak mylenie potknięcia się na chodniku z wołaniem o pomoc. W obu przypadkach czuje się bezbronny, ale głębia bezradności w wymiotach jest znacznie większa. Nauczenie się odróżniania wysiłku od przypadku to nie szczegół techniczny. To pierwszy i najbardziej fundamentalny akt głębokiego wsłuchiwania się w ciało partnera. Krzyk pustego żołądka, żółte lub zielonkawe wymioty. Cisza w żołądku twojego kota może być najgłośniejszym dźwiękiem, jaki kiedykolwiek usłyszysz. Przyjmijmy za normę te żółtawe, pieniste wymioty, które pojawiają się wcześnie rano, przed pierwszym posiłkiem. Zakładamy, że to tylko dlatego, że jest głodny i kontynuujemy dzień, nie rozumiejąc cierpienia, które poprzedza to wydarzenie. Kocie ciało to arcydzieło rytmu i oczekiwania. Ich żołądek, działając zgodnie z precyzyjnym zegarem biologicznym, przygotowuje się na przyjęcie pokarmu o zwykłych porach, uwalniając soki żołądkowe i żółć, które ułatwiają trawienie. Kiedy pokarm nie dociera, ta żółć, silna i drażniąca substancja, pozostaje w żołądku, spalając ścianki pustego i niechronionego żołądka. Wymioty żółciowe są wynikiem kaskady hormonalnej stresu i dyskomfortu. To ich ciało woła o złamanie obietnicy, obietnicy rutyny.
Dla kota regularność karmienia to nie tylko nawyk, to centralny filar jego systemu bezpieczeństwa. Wiedza o tym, kiedy pojawi się jedzenie, porządkuje jego dzień i daje mu poczucie, że świat jest przewidywalny i bezpieczny. Pusty żołądek, który kończy się wymiotami, to porażka w tym systemie. Kot nie rozumie, dlaczego jego organizm zdradza go tym kwaśnym bólem. Czuje się nieswojo, niespokojnie, a jego zaufanie do otoczenia może być subtelnie zachwiane z każdym epizodem. Rutyna nie jest dla kota więzieniem, ale mapą jego bezpiecznego świata. Szanowanie jego harmonogramu to jedna z najgłębszych deklaracji miłości i szacunku, jaką możesz mu ofiarować. Pośpiech, który boli, białe lub pieniste wymioty. W świecie kota prędkość jest formą lęku, a pośpiech jest naruszeniem równowagi ciała. Napełnianie miski jedzeniem po brzegi, myśląc, że obfitość to uczucie. Albo ignorowanie tempa, w jakim pochłania posiłek, interpretując to jako znak, że jest bardzo głodny i jedzenie mu smakowało. Kot, który je zbyt szybko, często działa w oparciu o długotrwałą pamięć niedoboru lub rywalizacji, nawet jeśli jest jedynym zwierzęciem w domu. Ten akt połykania pokarmu, ledwo go przeżuwając, uniemożliwia mózgowi przetwarzanie sygnałów sytości. Żołądek wypełnia się gwałtownie, a powietrze połknięte wraz z pokarmem tworzy drażniącą pianę. Białe, pieniste wymioty, często zawierające niestrawione jedzenie, to fizyczna reakcja odrzucenia. To żołądek mówi, to było za szybkie, zbyt gwałtowne, nie mogę tego przetworzyć. Naszym celem jest odżywienie, ale rezultatem jest szok. Jego układ trawienny, który powinien być miejscem przetwarzania i komfortu, staje się miejscem pobudzenia i wydalania. Czuje chwilową ulgę po wymiotach, ale to doświadczenie pozostawia go zdezorientowanym. Czynność, która powinna przynosić przyjemność i sytość, spowodowała dyskomfort. Może to wywołać negatywne skojarzenia z jedzeniem, podważając poczucie bezpieczeństwa, jakie powinien dawać posiłek. Odżywianie to nie tylko oferowanie jedzenia. Chodzi o stworzenie rytuału spokoju, ucząc, poprzez mniejsze porcje lub powolne jedzenie, że spokój jest najważniejszym składnikiem każdego posiłku. Rytuał, który staje się ciężarem. Kulki włosów. Największy akt miłości do samego siebie ze strony kota, święty rytuał sprzątania, może stać się jego największą słabością. Uważamy, że wymiotowanie kulkami włosowymi jest normalne i nieuniknione. Mówimy, to tylko kulka włosowa i nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy świadkami walki organizmu z ciężarem, który sam sobie narobił. Wylizywanie się, czyli pielęgnacja, to coś więcej niż tylko higiena. To forma medytacji, mechanizm pozwalający na rozładowanie stresu i poczucie bezpieczeństwa, uwalniający uspokajające endorfiny.
To pies dbający o swoje ciało i umysł. Jednak gdy połknięta sierść gromadzi się do tego stopnia, że tworzy trichobezoar, kulkę włosową, ten rytuał komfortu staje się źródłem podrażnienia żołądka. Organizm musi włożyć ogromny i gwałtowny wysiłek, aby pozbyć się tego splątania, którego nie powinno tam być. Za każdym razem, gdy zwymiotuje kulką sierści, doświadcza paradoksu swojego instynktu. To samo zachowanie, które go uspokaja, sprawia mu ból i dyskomfort. Kiedy nie pomagamy mu regularnie szczotkując go, aby usunąć martwe włosy, w pewnym sensie pozostawiamy go w tym cyklu. Nasz aktywny udział w jego pielęgnacji poprzez szczotkowanie nie jest obowiązkiem, ale aktem partnerstwa. Mówimy, pozwól mi ponieść część tego ciężaru z tobą. To wzmacnia zaufanie i pozycjonuje go jako członka troskliwej kolonii. Nasza opieka jest mostem między naturalnymi kocimi instynktami a bezpieczeństwem domowego życia, które zapewniamy. Jesteśmy pomocą, której natura nie jest już w stanie zaoferować. Wewnętrzny cień, brązowe lub czarne wymiociny. Najstraszniejsze i najważniejsze prawdy o zdrowiu naszych kotów często kryją się głęboko w ich ciałach, a nie widzimy ich. Prokrastynacja. Widząc ciemne wymioty i myśląc, popatrzę jeszcze raz, czy będzie lepiej. Przypisujemy kolor innej przekąsce lub czemuś innemu, co dziecko mogło zjeść, opóźniając działanie ze strachu lub zaprzeczenia. Ciemnobrązowe lub czarne wymioty to nie przejedzenie. Najczęściej to nieomylny znak strawionej krwi. To znak, że krew przedostała się z jelit lub wrzodu żołądka, przekształcając się pod wpływem kwasów, aż nabrała ciemnego koloru. To nie jest powierzchowny objaw niestrawności. To dowód wewnętrznej rany, krwawienia, które występuje poza zasięgiem wzroku. Ciało uzewnętrznia niebezpieczny sekret. To chwila prawdy w twojej relacji z kotem. Twój kot jest w stanie skrajnej bezbronności, a jego system wewnętrzny jest zagrożony. Nie może ci powiedzieć, gdzie go boli. Jedyne, co może zrobić, to pokazać ci ten wizualny dowód, ten mroczny list z wnętrza. Zignorowanie lub opóźnienie zwrócenia się o pomoc w tym momencie stanowi poważne naruszenie umowy opiekuńczej. Jego system bezpieczeństwa jest w stanie najwyższej gotowości i polega wyłącznie na twojej zdolności do zrozumienia powagi sytuacji i stania się jego obrońcą. Są kolory, które nie pozwalają na interpretację, jedynie na działanie. Kolor pilności nie toleruje wahania, bo każda godzina oczekiwania to ryzyko, jakie podejmujemy z życiem, które przysięgaliśmy chronić. Natychmiastowy alarm, jaskrawo-czerwone wymioty.
Są chwile, kiedy ciało kota nie szepcze mu swoich sekretów, lecz woła o pomoc językiem, którego nie sposób zignorować. Wpadamy w panikę i zamiast pędzić do weterynarza, szukamy w internecie domowych sposobów leczenia, opinii na forach, wszystkiego, byle tylko nie potwierdzić straszliwego strachu, tracąc przy tym cenny czas. Jasnoczerwona krew w wymiocinach oznacza jedno – aktywne, niedawne krwawienie. Uraz może dotyczyć jamy ustnej, gardła, przełyku lub żołądka. W przeciwieństwie do strawionej krwi, która wskazuje na przewlekły problem, jasnoczerwona krew jest oznaką ostrego kryzysu. To najbardziej desperacka próba organizmu, aby zasygnalizować uszkodzenia, które właśnie się dzieją. To alarm przeciwpożarowy, a nie czujnik dymu. To chyba najpewniejszy dowód twojej opieki. Twój kot jest w bezpośrednim niebezpieczeństwie. Jego instynkt przetrwania jest w pełni aktywowany, ale nie jest w stanie sam się uleczyć. W tej chwili nie jesteś tylko jego właścicielem ani przyjacielem. Jesteś jego jedyną nadzieją, jego ekipą ratunkową. Każde twoje wahanie jest przez niego odczuwane. Twój spokój i natychmiastowe działanie przekazują mu sygnał bezpieczeństwa, nawet w obliczu fizycznego chaosu. Natychmiastowe zabranie go do weterynarza to najwyższy akt miłości, stawianie jego potrzeb ponad własnym strachem. Prawdziwa miłość nie jest mierzona brakiem problemów, ale szybkością i odwagą naszej odpowiedzi na najbardziej rozpaczliwe wołanie o pomoc. Woda, która myje i ostrzega, przezroczyste wymioty. Nawet najczystszy i najprostszy znak, jak woda, niesie w sobie dwoistość. Może być nieszkodliwym oczyszczeniem lub wstępem do bardziej złożonej historii. Całkowite ignorowanie, bo to tylko woda, albo, w przeciwnym razie, panikowanie bez uwzględnienia kontekstu i częstotliwości. Nie potrafimy stać się detektywami dobrego samopoczucia, patrząc tylko na pojedyncze zdarzenie, a nie na schemat. Przejrzyste wymioty, składające się głównie z wody i wydzieliny żołądkowej, to próba pozbycia się przez organizm nadmiaru płynu lub lekkiego podrażnienia na pusty żołądek. Mogą być jednorazowe i łagodne. Jednak jeśli nawracają, stają się uporczywym szeptem. Mogą być pierwszym objawem rozwijającego się zapalenia błony śluzowej żołądka, problemów z nerkami powodujących nadmierne picie lub innych zaburzeń metabolicznych. To proces samooczyszczania organizmu, który w razie potrzeby często wskazuje na przewlekły problem wymagający zbadania. Ten rodzaj wymiotów wprowadza nas na głębszy poziom obserwacji. Uczy nas sztuki łączenia faktów. Czy wymiotował? Tak. Ale czy pije też więcej wody niż zwykle? Czy jest bardziej ospały? Czy zmienił mu się apetyt? Reagowanie na ten sygnał nie wymaga natychmiastowej wizyty na pogotowiu, ale bardziej uważnej i delikatnej codziennej opieki. Postępując w ten sposób, przestajesz być reaktywnym opiekunem, a stajesz się proaktywnym partnerem w jego zdrowiu.
Uczysz się czytać między wierszami jego zachowania, wzmacniając cichą komunikację między wami. Najgłębsza troska nie polega na wielkich obawach, ale na cierpliwej obserwacji szczegółów, na mądrości zrozumienia, że czasami najważniejsze ostrzeżenie przychodzi w najbardziej dyskretnej formie. Synteza neuroemocjonalna, zostań tłumaczem swojego kota. Podczas tej podróży uświadomiliśmy sobie coś fundamentalnego. Wymioty nie są chorobą. Wymioty są językiem. To instynktowna i brutalnie szczera forma komunikacji od istoty, która nie potrafi powiedzieć cierpię, boję się lub coś we mnie jest nie tak. M Y, ludzie, jesteśmy mistrzami w ukrywaniu cierpienia słowami. Koty nie mają tego filtra. Ich ciała mówią prawdę, bezwstydnie. Każdy kolor, każda konsystencja, każda częstotliwość to słowo w dialekcie, którego uczymy się rozszyfrowywać. Żółte wymioty to słowo oznaczające rytmiczne porzucenie. Czerwone to słowo oznaczające nagły wypadek. Kula włosowa to słowo oznaczające ciężar. Zrozumienie tego zmienia naszą rolę. Nie jesteśmy już tylko właścicielami ani sprzątaczami po wypadkach. Stajemy się ich tłumaczami, ich świętymi interpretatorami. Jesteśmy mostem między ich instynktownym, cichym światem a światem medycyny i opieki, które mogą je uratować. Przyjęcie tej roli to największy zaszczyt, jaki może spotkać opiekuna. Opieka nad kotem to nie akt posiadania. To zaproszenie do obserwowania tajemniczego i eleganckiego życia rozwijającego się pod naszym dachem. Każde miałknięcie, każde mruczenie, każde powolne spojrzenie, a nawet każda chwila kruchości, jak wymioty, to strony książki, którą piszą dzień po dniu. Nie jesteśmy autorami tej historii, ale jesteśmy ich najwierniejszymi czytelnikami, a czasem współautorami, interweniującymi z miłością i mądrością, aby zapewnić jej kontynuację. Obyśmy mieli wrażliwość, by czytać nie tylko radosne strony, ale także te bolesne, bo to one najbardziej potrzebują naszej uwagi. Obyśmy byli dla nich bezpieczną przystanią, na jaką zasługują. Każdy kot pisze pamiętnik życia, które dzieli z tobą.